Dzisiaj świętujemy Dzień Dziecka u premiera. Właśnie jesteśmy na stanowisku Ministerstwa Sportu, a dokładnie na strefie lekkiej atletyki. Tutaj dzieci mogą spróbować swoich sił i w bieganiu, i w rzucaniu, ale są też inne sporty, siatkówka, piłka ręczna, badminton, szachy i wiele, wiele innych, więc jest naprawdę multum atrakcji. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie, także jest naprawdę bardzo miło.
Dopisała nam mega pogoda. Jesteśmy zafascynowani tym, że tak wiele osób przychodzi, interesuje się sportem. Mamy masę atrakcji, więc pozdrawiamy wszystkich bardzo serdecznie. My wierzymy gorąco w to, że jednak tego typu wydarzenia, posiadanie reprezentantów Polski, mistrzów olimpijskich czy mistrzów świata naprzeciw siebie będzie wzmacniało młodych ludzi i wierzymy też w to, że ci młodzi ludzie nam uwierzą i razem będziemy sięgać szczytów.
Bardzo zachęcam wszystkich do uprawiania sportu. Nie ma to znaczenia, czy to jest szermierka, czy to inny sport, ale sport to samo zdrowie i działa nie tylko dobrze na ciało, ale tak jakby chociaż szermierka, do której wyjątkowo zachęcam także na umysł. Mówi się, że szermierka to takie właśnie szybkie szachy i to nie są jakieś kłamstwa, bo naprawdę tak jest.
To wszystko mi się podoba, bo tutaj można pobiegać, porozmawiać z rodzicami i można tutaj się bawić w co chcesz. I kiedy się pobawisz, dostaniesz nagrody.
Atrakcje są naprawdę super świetne. Dzieci bawiły się, nie chcą iść do domu, ale niestety czas nas trochę goni.
Było bardzo fajnie, a najbardziej mi się podobało przeciąganie liny.
Było bardzo fajnie, mi się strasznie podobało, było można zebrać dużo nagród i była zwłaszcza fajna zabawa.
Mi najbardziej się podobały te rzuty od siatkówki. Tam, no tam było super fajnie, można było się wybawić. No i najlepsze nie są nagrody w tym, ale najlepsza jest zabawa.